dwudziestego czwartego sierpnia, mecz szóstej kolejki P K O B P Ekstraklasy, Piast Gliwice kontra Cracovia Kraków. Tradycyjnie nasze studio przedmeczowe dzisiaj póki co na razie bez wizji, mamy jakieś kłopoty techniczne, ale dobrze, że nas słychać, a ja się ogromnie cieszę, że mogę gościć w studio naszego wieloletniego kapitana, zawodnika Piasta Gliwice Tomka Podgórskiego, który od pewnego czasu pełni funkcję trenera drugiej drużyny Piasta Gliwice. Tomek, witamy Cię bardzo serdecznie.
E, Witam serdecznie wszystkich.
Tomku, losy piłkarza są takie, że albo zawiesza buty na kołku, albo taki jak Ty podejmuje nowe wyzwanie i zostaje trenerem. Ty podjąłeś się trenerki. W którym momencie zdecydowałeś, że, że pójdziesz tą drogą?
Znaczy u mnie to postąpiło bardzo płynnie, bo, bo tak naprawdę gdzieś na początku zacząłem pomagać przy zespole rezerw jako zawodnik, wspomagać swoim doświadczeniem i później takim naturalnym przejściem było to, że zaangażowałem się w, w ten proces treningowy też zespołu i na tyle mi się to spodobało, że połknąłem bakcyla i tak naprawdę gdzieś tam na teraz wydaje mi się, że chcę iść tą drogą.
Wydawać by się mogło, pozostanie trenerem jest rzeczą prostą, ma się doświadczenie piłkarskie, ale to nie do końca prawda, bo tutaj trzeba skończyć co najmniej kilka kursów. Jak ta twoja droga wyglądała do trenerki, do uzyskania odpowiednich i stosownych uprawnień? Jakie masz te uprawnienia?
Znaczy w, obecnie legitymuję się dyplomem U E F A. Pierwsze, pierwszą licencję to dwanaście lat temu uzyskałem U E F A B i, i cieszę się, że to zrobiłem, bo to było podczas mojej zawodowej kariery piłkarskiej, także, e, także wtedy nawet nie myślałem, że może mi się to przydać. Na etapie, jak dołączyłem do Akademii Piasta Gliwice, e, przydało to się bardzo. Później oczywiście ten kurs U E F A A, który skończyłem w tamtym roku. Na teraz wydaje mi się, że jest to dla mnie wystarczające uprawnienia. Jestem trenerem zespołu rezerw, spełniam się w prowadzeniu młodych zawodników. Też nie ma co ukrywać, że, że gdzieś tam ta rola zespołu rezerw drużyny Ekstraklasy jest mało, znaczy taka, nie że niewdzięczna, ale, ale bardziej taka, że musi być mocno skorelowana z pierwszym zespołem.
Jesteś trenerem drugiego zespołu Piasta od tego sezonu. Na koncie masz już cztery rozegrane mecze, dwa zwycięstwa, jeden remis, jedna porażka. Jak postrzegasz w tej chwili ten zespół, w którym tak naprawdę byłeś od początku? Jaki jest potencjał tej drużyny? Czy my możemy liczyć na awans w tym roku?
Znaczy, celem nadrzędnym zespołu rezerw jest wychować zawodnika, który będzie mógł zadebiutować w, w Ekstraklasie w zespole Piasta Gliwice i, i się w tej Ekstraklasie zadomowić. To jest nasz cel nadrzędny. Wiadomo też, że gdzieś tam wyniki pomagają budować mentalność tych młodych zawodników, bo też y, trzeba nadmienić, że z każdym rokiem w tym zespole rezerw jest dość sporo zmian, dość dużo rotacji. My się z tym y, mierzymy, ale też jesteśmy do tego przygotowani. Dlatego no, patrzymy gdzieś przez pryzmat y, wyciągnięcia, nie że powiem, jak najmłodszego chłopaka, który gdzieś tam y, ma potencjał do tego, żeby się w krótkim czasie rozwinąć, ale o potencjale takim, y, który będzie mógł zagrać w Ekstraklasie.
Piast może nie słynął w ostatnich latach z jakiejś nadzwyczajnej ilości wychowanków, którzy wchodzili do pierwszego zespołu, ale w przeszłości no, byliśmy taką kuźnią talentów. Czy ty dostrzegasz w tej chwili taki potencjał wśród tych swoich podopiecznych? Czy są tam, mówiąc wprost i na skróty, ludzie, którzy w tej chwili mogą pukać spokojnie do pierwszej drużyny?
Znaczy ja głęboko wierzę, że gdzieś nasza praca i ich zaangażowanie doprowadzi do tego, że w tym sezonie ktoś wypłynie i zadebiutuje. No, to nie jest gdzieś tam mój jakby taki cel, który sobie postawiłem, taki mocny, ale, ale wierzę w to, że gdzieś tam po selekcji przedsezonowej któryś z tych chłopaków dostąpi zaszczytu zagrania w Ekstraklasie. Nie ma też co ukrywać, że gdzieś kadra pierwszego zespołu przed sezonem została mocno przebudowana. Też jest wizja dobrej współpracy z Akademią i tego, żeby tych młodych chłopaków starać się wprowadzić. Jest to proces też długofalowy, tego się nie robi od tak, oni muszą na to zasłużyć, muszą być na to gotowi. My robimy wszystko ze swojej strony, żeby tych chłopaków na tą okoliczność jak najlepiej przygotować.
Tomasz Podgórski i Max Molder to dwaj nowi szkoleniowcy Piasta Gliwice. Max Molder objął pierwszą drużynę, ty objąłeś rezerwy. Czy mieliście okazję ze sobą już rozmawiać? Jak układa się ta współpraca?
Znaczy no, rozmawialiśmy praktycznie po, po, po przyjeździe trenera Meldera. Myślę, że bardzo owocna rozmowa, bo gdzieś tam jakieś ramy współpracy od razu sobie ustaliliśmy. Trzeba też przyznać, że no, te pierwsze jakby tygodnie i powiedzmy te miesiące pracy, współpracy między właśnie pierwszym i drugim zespołem w mojej opinii przebiegają bardzo dobrze. Ten przepływ informacji przede wszystkim, klarowność tych informacji, bo też nie ma co ukrywać, że przepływ zawodników między pierwszym zespołem a drugim też jest spory, szczególnie tych młodych zawodników. Na razie to wygląda bardzo fajnie. Trener jest bardzo otwarty na gdzieś tam na, na uwagi, na nasze spostrzeżenia też, jeżeli chodzi o to, o, o tych młodych zawodników, co jest też ba- bardzo cenne, bo też on ich później ma w treningu w większości. No wydaje mi się, że też im dalej, że tak powiem kolokwialnie, w las, może być tylko lepiej.
No i Tomku, dzisiaj pytanie kluczowe. Przed nami bardzo ważny mecz. Liczysz na przełamanie Piasta? Początek nie mamy najlepszy.
Czy dzisiaj będzie nieco lepiej? Jak ci podpowiada twój piłkarski nos?
Znaczy no, mnie się wydaje, że dzisiaj jest doskonały dzień na przełamanie, na przełamanie tego, żeby e, wygrać. Nie powiem, że zdecydowanie, ale po prostu wygrać mecz. Temu zespołowi e, te zwycięstwo jest bardzo potrzebne, bo tak jak e, oceniamy gdzieś tam też w, w takich doniesieniach prasowych przed, przed meczem słyszałem, że tak naprawdę ten, ten Piast punktowo e, wygląda teraz tak dlatego, bo są dwa mecze zaległe i też troszkę to może mylić, bo sposób gry e, nie jest zły, jakby też e, gdzieś tam pewne elementy są na bardzo dobrym poziomie. Trzeba kilka elementów poprawić, przede wszystkim dołożyć gdzieś tam jakieś zdecydowanie i skuteczność w tej ostatniej tercji i naprawdę może być przyjemnie.
Czyli Tomek, dzisiaj z optymizmem patrzymy w przyszłość.
Bardzo, tylko i wyłącznie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był Tomasz Podgórski, nasz wieloletni kapitan, a od tego sezonu trener rezerw Piasta Gliwice.
Dzięki.
Dzięki.